Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, mamy 15. rocznicę Plarium. No i też z tego powodu obdarowywują nas tu przez 3 kolejne dni. A więc przede wszystkim dzisiaj dostaliśmy Primala, energię, troszkę srebra. Za chwilę będzie mityczna książka. No, wszystko wskazuje na to, że trzeba dać sobie szansę tutaj właśnie, żeby takiego Primala upolować. Na rozgrzewkę wylosujemy sobie tutaj z Prism Sharda raz, coś co nam tutaj zaraz przybędzie. Więc bardzo fajni czempioni tutaj są. Jeżeli chodzi o legendy, to tak z połowę mam, ale takiego Rotosa, no nawet Kaldrfona, czy tutaj tego nowego Wallmastera Otoriona mógłbym chętnie przytulić. No dobra, zobaczmy co tam wpadnie, bo to tylko jedna szansa. I <laughs> jedna szansa, jak coś ma wejść, to wejdzie. To jest oczywiście duplikat u mnie, jeżeli chodzi o Skinwalkersów. No ale oczywiście szanse były niewielkie, bo tylko 6% i zaczęliśmy od legendy. Nie tej co chciałem, ale cieszę się bardzo, bo ostatnio kto oglądał te moje pule. Ojej, to już chyba trzeci królik. O, to w takim razie trzeci nie, dobrze, czwarty królik. Króliki mnie tu prześladują strasznie, więc to nie jest taki stary czempion wcale, a jak widzicie ciągle mnie tu nawiedza razem z tym właśnie całym aliatakiem, tym bykiem. No dobra, no to zaczęło się sympatycznie, ale zobaczmy, co tu się uda trafić. No i otworzymy sobie po jednym shardzie, bo nawet dwa razy byśmy to 10 razy nie kliknęli, więc zobaczymy, czy coś w końcu z tych primali wpadnie takiego. Już sporo ich otworzyłem, ale oczywiście z mitycznych mam tylko Lady Mikage, którą w Mozole tutaj sobie zrobiłem z fuzji i właśnie przywołałem. No dobrze, jedna rarka, jeden epic, tendencja zwyżkowa.
Zobaczmy, co następne. No niestety nie utrzymała się długo, więc jedziemy dalej. No tak na przemian. Jest Husk. No na pewno będę mógł tam mojego Huska wzmocnić, więc teraz te epiki to także jest dobry powód, żeby otwierać shardy, zwłaszcza jak wpadną jakieś z tych fajniejszych. No na razie tak nic specjalnego. No większość rarek, no tego należy się jednak spodziewać. Na przemian z epikami. No tego akurat nie mam zrobionego, więc raczej nie będzie wzmocnieniem. No mogliby z tych czerwonych, ciężko je się zbiera, długo oszczędzałem, żeby mieć to 18, właśnie jesteśmy w połowie. Mogliby chyba te rarki generalnie usunąć. Jakby tutaj były rzeczywiście epiki, no plus legendy, nawet przy zachowaniu tych mizernych szans. Szanse cały czas tutaj mamy 2% na legendę, 1 na mityka. No to też by chyba się nic nie stało. No, ciężko się to zbiera, jak mówię, a otwiera szybko. No niestety poza Huskiem na tą chwilę nic ciekawego. 6 do końca. No to tak. To moje ostatnie otwieranie sakredów było bardzo przykre. Teraz zaczęliśmy dobrze, ale nic tutaj poza tym ciekawego nie wpada. O, jest filia. Jej też nie mam zrobionej. No troszkę tylko tych epików. Majew. No i dwa do końca. Szansę bledną. Jeszcze jeden epik. Shonoru. Jej także nie mam zrobionej, więc nawet te epiki nie posłużą do tego empowermentu. I ponownie tylko troszkę epików i rarek. No jest to jeszcze powiązane tutaj z Anniversary Deck of Fate, więc zobaczmy, czy coś tutaj się uda jeszcze otworzyć. Zaczynamy od niebieskiego. No będziemy szukać tutaj, o, właśnie są te banery nawet mityczne.
Ale trzeba by po dodatkową nagrodę 3 trafić po kolei. No zielone jest dosyć łatwo, tylko kurczak. No zobaczmy, cóż tam jeszcze. Tu już jest niebieski. Znowu zielony. No może jeszcze raz zielone by się udało. No nie, tu się zresetowały fioletowe. Kolejne banery ułożyły się tak w 4. Ach, tu była fioletowa, ale jest legendarna książka. No, zróbmy z innej strony. Nie, też tutaj był ten fioletowy. Więc niebieski. No 3 trudno ułożyć. Teraz szansa na niebieskie. Może tu. O, co ja kliknąłem? A, skończyły nam się opcje, więc dwa niebieskie poczekają, aż troszkę tutaj no, akcesoriów czy tam artefaktów pozbieram. No u mnie tak to wyglądało, więc niestety liczba mityków pozostała taka, jak i przed summoningiem. Życzę Wam szczęścia, żebyście wylosowali sobie kogoś fajnego i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!